I pozytywnie, od początku, dawaj.
Dawaj do roboty, panowie, do roboty.
Dawaj pany, tylko pozytywnie od początku do końca. Jak coś nie wychodzi, to razem. Biegania.
No, panowie! Razem! Razem wszyscy dzisiaj! Na nich od początku! Ambicja, charakter, Lechia! Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego! Kto wygrywa?
Come on, come on.
Come on, come on, come on!
Trochę mądrości, spokojnie. Trochę
Tak, ale, ale idziemy na nich, idziemy na nich, idziemy na nich.
Idziemy, k***a! Lechia! Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego! Kto wygrywa? Lechia!
Strzeliłeś dwie bramki. Jest to połowa naszego sukcesu w dniu dzisiejszym. Długo czekaliśmy na zwycięstwo. Jak się czujesz?
No na pewno e, szczęśliwy, bo wszyscy wiemy, jak potrzebowaliśmy tego zwycięstwa, ale też wiemy, jak wiele roboty jeszcze przed nami, także dzisiaj po prostu cieszmy się tym, bo, bo wszyscy wiemy, jak długo czekaliśmy na to. Zagraliśmy na zero z tyłu, zagraliśmy na cztery do przodu, e, po każdej bramce chcieliśmy jeszcze, więc e, to pokazuje, jaką, jaką drużyną jesteśmy i jak bardzo zależało każdemu z nas, począwszy od Duszana, kończąc na mnie, na tych zawodnikach, co weszli z ławki. Jak zależało nam na tym zwycięstwie i dzisiaj po prostu się cieszmy z tego, a, a zostało jeszcze dziesięć finałów przed nami.
A co trzeba było zrobić, żeby tak się stało, jak dziś?
No, strzelić o jedną bramkę więcej niż przeciwnik. <laughs> A tak poważnie, a tak poważnie po prostu wydaje mi się, że dzisiaj od pierwszej do ostatniej minuty każdy, każdy naprawdę zostawił serducho na boisku i, i to było widać.
Ale w czym się... A jak się czujesz jako wicelider klasyfikacji strzelców bramek dla Lechii?
No gonię tego pierwszego, ten pierwszy jeszcze gra i strzela, także, także e, będzie ciężko, ale gonię go cały czas.
Cieszcie się chwilę, bo, bo cztery bramki strzelić to też nie jest łatwo. Ale charakter to jest coś, co dzisiaj pokazaliście i to ja z tego jestem najbardziej dumny, że ta drużyna pokazała ja dzisiaj. W najtrudniejszy z możliwych momentów. Pielęgnujmy to, bo to nam może przynieść efekt końcowy. Dziękuję jeszcze raz i gratuluję. Brawo.